Witam Was. Poniedziałek, dwudziesta pierwsza, czyli Misiek wieczorową porą. Dzisiaj na pewno będzie jak, jakieś zakłócenie w czasie naszego programu, ponieważ mam na sobie holtera, czyli mierzę ciśnienie i to może spowodować, że w trakcie mojego programu ten holter zacznie działać i będziecie tego mimowolnymi świadkami, za co z góry przepraszam, ale muszę, jak niektórzy z Was wiedzą, parę dni temu skończyłem pięćdziesiąt trzy lata i to są takie właśnie wymagania związane z wiekiem. A my dzisiaj, moi drodzy, porozmawiamy o tym, co możemy zrobić my, jako obóz demokratyczny, żeby wygrać te wybory, jeśli Mentzena nie będzie w drugiej turze. Bo ja uważam, i o tym sobie za chwilę porozmawiamy, że jeżeli Mentzena nie będzie w drugiej turze, to jest teraz ostatni dzwonek, by bardzo wiele zmienić po to, by wygrać. Jeśli nic nie zmienimy, to ja wam to dzisiaj mówię, przegramy. A jak wygrać? O tym za chwilę. Proszę was o lajki i bardzo, bardzo proszę o subskrybowanie mojego kanału. Bardzo znany polski dziennikarz, nie mam prawa, by go tutaj cytować z nazwiska, ale mam nadzieję, że wyciągnę z niego publicznie tę deklarację. Pamięta o tym, że byłem pierwszym politykiem, który prywatnie i wtedy jeszcze przy wódce, bo wtedy jeszcze spożywałem ten zgubny trunek, powiedziałem, i to nie w formie żartu, że Bronisław Komorowski przegra wybory prezydenckie. To był koniec lutego dwa tysiące piętnastego roku. Wtedy nikt jeszcze nie wierzył, że Komorowski może te wybory przegrać. Ja to wtedy powiedziałem i uprzedzałem, że to się może bardzo źle skończyć. Wtedy mnie wyszydzano. Ja dzisiaj chcę Państwu powiedzieć, jest koniec marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Upłynęło dziesięć lat od tych wyborów, w których nieoczekiwanie dla bardzo wielu Andrzej Duda spuścił łupnia Bronisławowi Komorowskiemu. Ja błagałem i dalej błagam, byśmy wyciągnęli wnioski z tych strasznych dziesięciu lat, które są za nami. Co moim zdaniem spowodowało, że Andrzej Duda wygrał wybory w dwa tysiące piętnastym roku i tak naprawdę prawie to samo może spowodować, że Nawrocki wygra wybory w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Proszę Państwa, czego nie było w piętnastym roku. Nie było w ogóle kampanii negatywnej, prawdziwej kampanii negatywnej wobec Andrzeja Dudy. A było o czym wtedy Polakom o Andrzeju Dudzie opowiadać. O jego stosunku do in vitro. Bardzo wielu jego wyborców do ostatniej chwili, wygłosując na niego, nie miało pojęcia, że głosuje na gościa o bardzo skrajnych w tym względzie przekonaniach. A wtedy była jeszcze trochę inna Polska. To był rok piętnasty. I nie prowadziliśmy kampanii, w której mogliśmy wtedy pokazywać Andrzeja Dudę i jego związki z pisowskimi oligarchami, jego głosowanie w sprawie kontroli K N F-u nad skokami i tak dalej, i tak dalej. Te tematy dzisiaj brzmią egzotycznie, wtedy takie by nie były, ale dzisiaj nikt o nich nie mówi, bo wtedy w ogóle albo prawie w ogóle nie zafunkcjonowały w, nie zafunkcjonowały w kampanii wyborczej, bo szef kampanii wyborczej Platformy Obywatelskiej wtedy, Bronisława Komorowskiego, powiedział w Newsweeku, w artykule skądinąd poświęconym temu, jakim jestem głupcem, powiedział, że po jego trupie, po jego trupie kampania negatywna przeciwko Dudzie będzie prowadzona. I ta kampania negatywna nie była prowadzona. Duda wygrał wybory, bo oni się nie szczypali i na Komorowskiego, i na nas wszystkich bez przerwy pluli. Plują teraz na Trzaskowskiego, na Tuska, na wszystkich pod rząd, na mnie. Z naszej strony nie dzieje się nic. Bo przecież to, co robi, moi drodzy, prokuratura, to nie jest działalność polityczna oponentów Prawa i Sprawiedliwości. To robi państwo polskie. A my uważamy, że to, co robi prokuratura w tej sprawie i jak robi, to jest wystarczające. Otóż nie, moi drodzy. Jak temu nie towarzyszy polityczna kampania, która polega na mówieniu ludziom prawdy od rana do wieczora i czynienie z tego tematu, to to nie jest temat. Coś, w co my sami wierzymy między sobą w ogóle, ale to, moi drodzy, w ogóle nie, prze, nie przekłada się na to, co myśli tak zwany prosty naród, co myślą wyborcy, którzy nie żyją problemami elity. Czy problemy wizerunkowe Karola Nawrockiego można przestać przedstawiać językiem elity, zatroskanej jakimś apartamentem? Nie za bardzo ludzie kumają w dalszym ciągu, o co chodzi i tak naprawdę w tej sprawie Nawrocki swoim milczeniem i kręceniem bardziej sobie zaszkodził, niż sama afera zaszkodziła mu, bo to jest słaby kandydat, między nami mówiąc, politycznie cały czas bardzo słaby.
A mimo to ma ogromne szanse na zwycięstwo. I ja wam to mówię. I dlatego uważam, że trzeba go przestać atakować językiem elity, czyli mówić źle, złe rzeczy o Nawrockim, które trafiają do nas wzajemnie i nas tylko utwierdzają w tym, jaki zły jest Nawrocki, a wyborców, o których nam chodzi, pozostawiają wobec Nawrockiego, o, Holter zaczął działać, obojętnymi. To wobec czego nie są obojętni wyborcy, o czym wam cały czas powtarzam, to to, czy Nawrocki będzie, uspra- czy będzie uniewinniał i ułaskawiał swoich kumpli z Prawa i Sprawiedliwości. To, co może być nieobojętne wyborcom, tym, o których nam chodzi, to jest coś, co Bielan w swoim, i teraz to mówię bez ironii, geniuszu idealnie rozegrał na początku kampanii. Otóż oni na początku kampanii, o czym ja wam mówiłem jako jedyny od początku, odkręcałem to i pokazywałem, że to jest ich podpucha. To znaczy ten rzekomy raport, który rzekomo wyciekł o tych związkach Nawrockiego z kibolami, był nie po to, by Nawrockiemu zaszkodzić, ale dokładnie po to, by rozbroić tę bombę. I patrzcie, tak się stało, nikt już wokół tego nie węszy. A to jest potężny problem, którego oni się boją. Związki Nawrockiego z kibolami, zwłaszcza w kontekście ewentualnego zaangażowania się Trumpa i Amerykanów w jego kampanię, są potencjalną żyłą złota dla tych, którzy są przeciwko Nawrockiemu. Czy coś się w tej sprawie robi? Nic. My dalej będziemy słuchali, że argumentem jest to, że Rafał zna pięć języków i super, tylko to nie kompletnie nie działa na tych wyborców, o których mi chodzi. Na tych wyborców mogą działać, może działać twarda kampania, w której do tej pory PiS zawsze zaczyna wymiękać, jak dostaje po głowie. Jak się z nimi rozmawia miękko i jak wyglądamy, jakbyśmy się sami bali, że na nich napadamy, to wtedy oni zawsze będą wygrywać. Na końcu zawsze będą wygrywać. Zwróćcie uwagę, co się stało z Trumpem. Tak z nim walczyli, że z nim przegrali. A zobaczcie, co się stanie z Le Pen. Tam fra- państwo francuskie zadziałało. I zobaczycie, że pani Le Pen nie wystartuje w następnych wyborach. Będą się buntować, będą krzyczeć, będzie Putin, będą, będzie Orban. Cała szajka sowiecko-kagiebowska w Europie teraz broni pani Le Pen. Czekam na naszych cwaniaków.
Ale nic nie zmienią. Państwo francuskie okazuje się silniejsze. I to jest to samo państwo francuskie, które dzisiaj dzięki wysiłkom Tuska i Sikorskiego może nam, o czym jako pierwszy znowu tu w tym kanale mówiłem, zagwarantować bezpieczeństwo, tak jak jeszcze nigdy do tej pory. Jeśli prawdą okażą się te pogłoski, o których tu mówiłem, powtórzę jako pierwszy, że Francuzi mogą dać nam parasol ochronny jądrowy, to w znaczący sposób. Oczywiście zaraz się znajdą mądrale, eksperci, cwaniacy i tak dalej, że będą mówili, że to nie tamto i tak dalej. I na końcu, jak będziemy ich pytali, ale to co, ale co, ale co na końcu, to na końcu ci wszyscy mądrale tak nie, nie mówią nic, co na końcu, bo wiedzą, że jakby się logicznie poszło tym, co oni nam mówią, tymi ciągłymi wątpliwościami, to na końcu jest, ale to najbezpieczniej będzie z ruskimi. Nie. No na to zgody być nie może. Kto powiedział, że Moskale są to bracia nas, Lechitów? Temu pierwszy w łeb wypalę pod kościołem karmelitów. Tym pięknym wierszem kończę powoli i dedykuję go tym wszystkim, którzy nam będą chcieli mówić, że francuski parasol atomowy to mało, to niedobrze, to prowokowanie Rosji. Nie, prowokowaniem Polski jest sto parędziesiąt rakiet wymierzonych w nas przez dwadzieścia cztery godziny dziennie z Kaliningradu w naszą stronę. Ostatnie kilkaset lat naszej historii jest prowokowaniem Polski i Polaków. Dzisiaj skuteczna polityka międzynarodowa oparta nie na pajacowaniu, a na twardej obronie polskich interesów narodowych przeciwko ruskiej zagrażającej nam narracji jest wielkim atutem tego obozu, który przy ogromnych wątpliwościach, przy ogromnych często wściekaniu się na ten obóz, z dumą reprezentuje i popiera. Bo to jest jeden z koronnych argumentów, że warto. To, co robi Tusk i Sikorski w polityce zagranicznej. I jakbyśmy nie patrzyli na Rafała Trzaskowskiego, to jesteśmy pewni, że on będzie robił podobnie w polityce zagranicznej. Tylko najpierw, żeby mógł to robić, musi nam wszystkim udowodnić, co to jest kampania wyborcza i że nie ma się co bać i że jak się nie zaczniemy z nimi nawalać, to oni nie będą mieli żadnych skrupułów i po prostu nas zaciukają. A ja mam taki ulubiony cytat z mojego, co tu dużo mówić, jednego z ulubionych filmów polskich, czyli Chłopaki nie płaczą, w którym jest taki cytat, co trzeba zrobić, jak chcą coś zrobić z Fredem, to co Fred wtedy powinien zrobić. To jest jeden z moich ulubionych cytatów, takie motto, które w kampanii wyborczej często powinno być obecny. I to jest moja sugestia i prośba do przyjaciół z Platformy Obywatelskiej. Naprawdę przestańcie się cackać i przestańcie wierzyć. I przestańcie wierzyć, że wszystko jest gotowe i, i czeka na was spokojna druga tura, bo daję wam słowo, nie czeka. I problem, który też warto sobie już dzisiaj uświadamiać, jest taki, ponieważ, kochani, myśmy proponowali inny scenariusz i dzisiaj bez złośliwości ten scenariusz jednego kandydata, Radka Sikorskiego, całego obozu władzy, dzisiaj gołym okiem widać, że byłby lepszym scenariuszem, ale trudno. Wybrała Platforma, my to szanujemy, ale to Platforma musi dzisiaj wygrać te wybory. I my na pewno będziemy głosować na kandydata Platformy w drugiej turze, ale to on musi wygrać, bo powiedziawszy to wszystko, co powiedziałem przedtem, też trzeba zacząć powoli mówić, że ponieważ nie dopuściliście nas do strategii własnego zwycięstwa i chcieliście sami to zwycięstwo odnieść, to jak je odniesiecie przy naszej pomocy, będziecie spijać jego niewątpliwie płody. Natomiast jak go przegracie, to też trzeba naszym kolegom uświadamiać, ponieważ robicie to sami, to przegracie też sami. I niekoniecznie musicie do tej przegranej wciągnąć wszystkich innych. To brutalny język polityki. Ale ten brutalny język polityki jeszcze dzisiaj możemy razem zastosować wobec naszych wspólnych przeciwników. Bo jak tego nie zrobimy, a oni wygrają, to naród da Kaczyńskiemu większą legitymację niż cokolwiek innego. Jeśli naród po tym wszystkim, co także Michał Kamiński temu narodowi na temat Kaczyńskiego mówi, wybierze jego kandydata na prezydenta, to każdy mądry polski patriota wyciągnie z tego wniosek. A każdy niemądry będzie dalej żył w świecie, który mu ciągle przynosi porażki. Ale jeszcze dziś jest szansa. Jeszcze dzisiaj można wygrać. Ale trzeba się wziąć nie tyle do roboty, co do walki. Do walki, bo, ko- bo kolega kandydat Prawa i Sprawiedliwości ma gryzo za uszami, oni mają się czego obawiać, a my powinniśmy to wykorzystać. Bo jeśli, powtórzę, Mentzen nie będzie w drugiej turze, to Rafała Trzaskowskiego czeka bardzo, bardzo trudna przeprawa. I na dzisiaj, wbrew temu, co wam pokazują sondaże, nie uważam, żeby w tej drugiej turze Trzaskowski był faworytem. By tak się stało, trzeba albo doprowadzić do tego, by Mentzen był w drugiej turze, albo już dzisiaj zacząć stawiać Nawrockiego w bardzo poważnym narożniku, w którym powinien się znaleźć jako człowiek, który gloryfikował polskich kiboli i bym w tym kierunku poszukiwał naprawdę bardzo ciekawych tematów. A jak wrzucę wam jeszcze temat, że nie tylko w Polsce są kibole, ale są także w Rosji i są także słynni kibole Spartaka Moskwa, o którym wszyscy wiedzą, że służą do transportowania interesów Federacji Rosyjskiej i są mocno przefiltrowani przez rosyjskie służby specjalne. I jak zaczniemy szukać wokół tych relacji pomiędzy polskimi kibolami a kibolami ruskimi, to dojdziemy do takich ciekawych rzeczy, że jak ktoś się chce wziąć do roboty, to na pewno coś z tego znajdzie. A ja zapraszam was do oglądania codziennie mojego programu, który jest subiektywnym przeglądem wydarzeń. Proszę was o lajki i proszę o subskrybowanie mojego kanału. To jest bardzo ważne. Te subskrypcje to naprawdę coś, co mi sprawia ogromną satysfakcję, ale także jest dla bardzo wielu dookoła ogromnym zaskoczeniem. Nikt nie wierzył, że ja tak szybko będę już zbliżał się do sześćdziesięciu tysięcy subskrybentów. A pamiętacie? Jeszcze niedawno pięćdziesiąt tysięcy wydawało się zupełnie nieosiągalne. Kochani, bardzo wam za to dziękuję. Za to, że codziennie jesteście ze mną. Raz was jest więcej, raz mniej, a potem znowu bardzo dużo. Tak działa YouTube. Ale by te algorytmy chwytać, potrzebuję także waszych komentarzy. Potrzebuję, i one są mi także bardzo potrzebne, także krytycznych komentarzy i mówienia, skąd oglądacie Miśka wieczorową porą. Czy go oglądacie na żywo, czy później. Każdy taki komentarz ma sens i jest czytany. Dziękuję wam bardzo. Proszę o lajki, proszę o subskrybowanie kanału. Dobrej nocy i miłego tygodnia.